Cześć wszystkim, to będzie taki szybki vlog, już właściwie szykowałem się spać, ale kurczę, nie dawałem spokoju, postanowiłem nagrać o tym filmik. Generalnie będzie taki trochę hejterski, co w sumie jest dla mnie rzadkością, bo raczej jestem tym, który zawsze stara się spojrzeć z drugiej strony na dany temat, zamiast od razu hejtować i zastanowić się, no kurczę, może nie mogli tego zrobić inaczej i tak dalej. No ale w tym przypadku po prostu nie mogę, <laughs> nie mogę. Więc jak zapewne wiecie, jakiś czas temu na P S trzy i na Xbox trzysta sześćdziesiąt pojawiły się Diablo trzy i była to naprawdę fajna wersja. E, bardzo fajnie zmienili system właśnie generowania ekwipunku losowego i tak dalej, no że wypadały rzeczy generalnie dla nas przydatne. Samo sterowanie na konsoli też moim zdaniem było o wiele fajniejsze niż na pececie. No i bardzo dobrze mi się w to grało, przeszliśmy całe z żoną i potem zapowiedzieli dodatek i oczywiście nie było wiadomo, czy będzie on na konsolach, czy nie. Potem zapowiedziano, że na pewno będzie ten dodatek w wersji P S cztery od razu wbudowany, co się będzie nazywać Ultimate Evil Edition i tak dalej. No i że jako miałem w sumie Diablo trzy i na pececie, i na P S trzy, a na P S trzy o wiele mi się lepiej grało, to stwierdziłem, dobra, dodatku nie kupuję na kompa, poczekam sobie na wersję P S cztery. No i tutaj są w sumie dwie rzeczy, które mnie zdenerwowały, bo dzisiaj właśnie zapowiedzieli, kiedy będzie premiera i jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o ceny i w jaki sposób będzie dystrybuowane. Więc Diablo trzy będzie miał premierę na P S cztery dziewiętnastego sierpnia, na Xbox One tak samo będzie wersja i na P S trzy i na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I teraz tak, myślicie sobie, no dobra, czyli pewnie właśnie na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i na P S trzy będzie po prostu D L C z dodatkiem. Otóż nie. Będzie to oddzielna gra na oddzielnej płycie. Fakt, że będzie sprzedawana po obniżonej cenie, ale nadal na pewno wyjdzie drożej niż ten sam dodatek, który jest sprzedawany na P C. Więc pierwszy fail. Dlaczego, okej, mogą sobie wydać tę całą wersję gra plus dodatek na płycie oddzielnej po obniżonej cenie. Bardzo fajnie dla ludzi, którzy jeszcze nie kupili, bo czekali. Ale czemu nie zrobią po prostu D L C-ka właśnie jeszcze tańszego, gdzie ludzie, którzy będą mieli, któ-, ludzie, którzy mają wersję P S trzy, mogą sobie ten dodatek po prostu ściągnąć, kupić, zapłacić mniej. Rozumiem, że i tak pewnie Diablo trzy na P S trzy i na Xbox trzysta sześćdziesiąt było robione w taki sposób, no, że nie mają już teraz jak dołączyć do tego nowego kontentu. Myślę, że tutaj jest największy problem, ale z drugiej strony przecież mogą wrzucić po prostu całą grę e, do P S Store'a i do Marketplace'a po obniżonej cenie i na przykład zrobić wymóg, że trzeba mieć w napędzie płytę z Diablo trzy, żeby grać w tą wersję. No ale to w sumie, no, mnie ten problem za bardzo nie dotyczy. Mnie dotyczy drugi problem. Chodzi o to, że wersja na P S cztery będzie sprzedawana w normalnej cenie pełnej gry. Czyli z tego, co widziałem w necie, to aktualnie jest chyba dwieście siedemdziesiąt, wersja na Xbox One i na P S cztery. No i tutaj, okej, też nie mam z tym problemu, że nie pokusili się o stworzenie jakiejś oferty dla ludzi, którzy już kupili wersję na P S trzy i chcieliby kontynuować swoją przygodę na P S cztery. A na pewno o tym myśleli, ponieważ jest opcja przenoszenia save'ów z starszej konsoli na nowszą. Także widać, że biorą pod uwagę takich graczy, którzy no, będą chcieli po prostu już w dodatek zagrać na nowej konsoli. No i musimy właściwie kupić sobie drugi raz, a w moim <laughs> przypadku nawet trzeci raz, tą samą grę za pełną cenę. Moim zdaniem strasznie słaba opcja, bo widać, że właśnie Blizzard ma troszkę no, wyjebane na swoich stałych klientów i no, nie myślą o nich, bo mogli zrobić naprawdę fajną ofertę i wszyscy byli zadowoleni. Oni na pewno sprzedadzą po pełnej cenie sporo kopii tej gry, bo są ludzie, którzy nie mieli wcześniej P S trzy albo właśnie nie kupowali wersji na P S trzy, bo czekali. Okej, ale niektórzy chcieli już zagrać teraz, a teraz będą chcieli sobie zagrać dodatek na nowej konsoli, no i... No i kolejną kwestią, która mnie strasznie zdenerwowała, jest support wersji konsolowych, tych właśnie pierwszych, czyli na P S trzy i na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Niby miało być tak jak na P C, że właśnie będą często patche i będą przenosić rzeczy, które dodali na P C do wersji konsolowej. No i co? Z-, wydali na początku kilka patchy poprawiających jakieś poważniejsze błędy i w sumie tyle. No i myślicie, że teraz jak wypuszczą te nowe wersje z dodatkiem, zarówno na właśnie na starszych konsolach, jak i nowszych, to że będą te starsze supportować? Na pewno nie. Na pewno będą, jeżeli będą jakieś patche, to już się pojawią do tej wersji z dodatkiem i to też właśnie będzie w sumie zmuszało ludzi, którzy już mają jedną wersję gry, do kupienia tej drugiej, jeżeli chcą się cieszyć właśnie całym nowym contentem, nowymi właśnie usprawnieniami i tak dalej. Po prostu cała ta opcja z tym dodatkiem, z wydawaniem właśnie wersji next-genowej, później od razu z dodatkiem i robienia właściwie trzech różnych wersji tej samej gry, no po prostu nieprzemyślany, albo właśnie był celowy, bo chcą wyciągnąć ludzi jak najwięcej kasy i sprzedać kilka razy tą samą grę. Uff, także tyle miałem do powiedzenia. Strasznie mnie to zdenerwowało i no może nagle się okaże tuż przed premierą wymyślą jakąś taką ofertę e, dla ludzi, którzy kupili już wersję na P S trzy, ale jakoś tego nie widzę i troszkę mi smutno. Także na razie.